Piechota piechoty pułku Worcestershire na froncie zachodnim w tysiąc dziewięćset szesnastym roku ubrana w tysiąc dziewięćset ósmym roku wzór taśmy parcianej, hełm brodia i koziołki. Podczas pierwszej wojny światowej armia brytyjska używała różnych znormalizowanych mundurów bojowych i broni. Według brytyjskiego oficjalnego historyka brygady Jamesa E. Edmondsa z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku armia brytyjska z tysiąc dziewięćset czternastego roku była najlepiej wyszkoloną, najlepiej wyposażoną i najlepiej zorganizowaną armią brytyjską kiedykolwiek wysłane na wojnę. jeden. Byli jedyną armią, która nosiła jakikolwiek mundur kamuflażu. Wartość odzieży drap, kolorowej, została szybko doceniona przez armię brytyjską, która wprowadziła wiertło khaki do wojny indyjskiej i kolonialnej od połowy dziewiętnastego wieku. W ramach serii reform po drugiej wojnie burowej w tysiąc dziewięćset drugim roku przyjęto mrocznego sierżę w kolorze khaki w celu ubierania się w służbę w samej Wielkiej Brytanii. Ogólnie rzecz biorąc, brytyjskie władze wojskowe wykazały więcej dalekowzroczności niż ich francuscy odpowiednicy, którzy zachowali dobrze widoczne niebieskie płaszcze i czerwone spodnie do czynnej służby przez kilka miesięcy do pierwszej wojny światowej. Żołnierzowi wydano taśmę z wzorem